Kłaniam się wszystkim bardzo serdecznie. Dzisiaj po troszeczkę dłuższym odpoczynku od NSU znowu ruszamy z projektem. Przypominam, tutaj mamy NSU Pony ZD 201 i jesteśmy na etapie skręcania całego silnika. W tym momencie dzisiaj zajmiemy się głównie sprzęgłem i tarczą sprzęgłową. Otóż może lekko zrobię taki lekki wstęp. Mamy dwie możliwości. Pierwszą możliwość to jest wsadzenie takiej tarczy sprzęgłowej, którą tu posiadam. Grubość tej tarczy to jest 11 mm. Miejscami nawet 11,5 mm. Jaka oryginalna grubość tarcz sprzęgłowych materiału tego ściernego, dociskowego do NSU powinna być, tego nie wiem. Niestety tego nie wiem. Jest ona dosyć gruba, więc wystaje, więc w teorii wygląda naprawdę na mało używaną. I w teorii mogę taką wsadzić. O, ja ją troszeczkę oczyściłem, trochę naoliwiłem, no ale widzicie Państwo, no nie jest jak z bajki wyciągnięta. Możliwe, że na tym będzie działać. Czy ją wsadzę? Raczej nie. Może w formie takiego testu, żeby sprawdzić, jak się na tym zachowuje. Możliwe. Ale jestem przygotowany, żeby zrobić tutaj kompletnie nową, odrestaurowaną tarczę sprzęgłową i dzisiaj się tym zajmiemy. Także możliwe, że wsadzę tą, bo to jest bardzo proste, żeby wyciągnąć i rozebrać sprzęgło w NS-iaku. Ono się nie łączy z skrzynią biegów. Jakby się rozwaliła, to nie ma problemu. Ale zadecyduję po wszystkim. Na razie robimy nową, aby była przygotowana do zamontowania, cała piękna i błyszcząca. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu myślę, żeby dać starą, to z różnych względów ekonomicznych. Po pierwsze, zawsze będę miał drugą, nową w zapasie. Po drugie, ta może pomimo tego, że nie wygląda super doskonale, chodzić jeszcze latami. Już nieraz się spotkałem z takimi rzeczami, że lepiej czasami coś zostawić naruszonego czasem i lekko sfatygowanego niż pchać łapy. Dlatego sobie ją zostawię. Nie jest jakaś super zniszczona, nie jest też w dobrym stanie, w średnim bym powiedział. Zęby fajne, nie najgorsze. No i tak, tu mam bardzo ładną, w dobrym stanie, ale już z zajechanymi koreczkami tarczę, więc tą będziemy naprawiać. Ogólnie ta jest oryginalnie do NSU ZD, bo ma jeszcze gdzieś tutaj znaczek, co mnie też bardzo przekonuje, jest NSU Derat. Co mnie bardzo przekonuje, że właśnie też ją chcę mieć zamontowaną w motocyklu, żeby nie mieć jakiegoś kundelka, tylko faktycznie, żeby wszystko było z jednej krwi i kości od NSU. Ta nie ma takiego znaczka. No i tutaj teraz przechodzimy do odróżnienia, które są oryginalne i jak to było montowane w NS-iaku. Otóż W latach 30. różne były do ZD, ZDB, OSL, bardzo podobne te wszystkie zębatki i one praktycznie pasowały. Robiła je jedna firma, także praktycznie do wielu motocykli pasowały. Także ten, pomimo że nie ma znaczka ZD, jest idealnie identyczny co ten z znaczkiem Derad NSU. Z tym, że tego biorę pod uwagę, bo po prostu ma grubszy korek. Ten już ma korek wyjechany do zera i tylko na tej podstawie uważam, że to jeszcze może chodzić. Bo skoro ten ma wyjechany do zera praktycznie korek, tutaj mamy kolejne tarcze też praktycznie do zera wyjechane, to już w ogóle kompletnie do zera. I skoro ktoś jeszcze zdążył wyjechać tyle, żeby to się doszlifowało, no to tutaj też na pewno, nie? Będzie chodzić. Otóż tak. Ja, jak wcześniej Państwo oglądali w moim NS-iaku, miałem założoną tą tarczę, gdzie one mi były dwie z przekładką. No to to jest wiadomo nieoryginalne, one chyba były w OSL-kach montowane, jeżeli się nie mylę. Sama tutaj ta główna tarcza sprzęgłowa z zębatką pasuje. To jest minimalnie większa, minimalnie, ale jakby ktoś się uparł, też może wsadzić. Typu jakby miał wyciągnięty łańcuch czy coś, to też może taką wsadzić. Jest minimalnie większa. I tutaj od tego zabierak, jeśli można to tak nazwać. Więc to sobie odkładamy, bo to nie jest oryginalna. U nas to powinno chodzić i przekładać moc tylko na jednej tarczy. Także tutaj całe sprzęgło sobie składamy i zostawiam sobie miejsce wolne i biorę się do roboty. Otóż tak, jaki mamy plan? Tak, jestem w skarpetkach i klapkach, bo jestem w domu, więc w butach nie będę chodził, a zima i naprawdę trochę, trochę zimno jest w stopy. No ale tak, jaki ja mam plan? Mamy tarczę sprzęgła i ja kupiłem jakiś czas temu na internecie, na eBayu, chyba za 300 zł korek sprzęgła. Z tym, że coś tutaj chyba pomieszałem z zakupami i oni mi wysłali dwie grubości. Tak sobie myślę, że to jest prawdopodobnie właśnie od OSL-ki jakieś, z racji takiej, że jest tu zestaw na dwie tarcze sprzęgła. Ja potrzebuję tylko jedną. Ta grubość tutaj to jest około, już sprawdzę. Zrobię cięcie i od razu powiem, bo mam komórkę w ręce. Dobra, jestem po cięciu. Ta grubość tutaj ma 8,5 mm. No to konkretnie za mało. Ta grubość tutaj ma 14 mm, a grubość, którą miałem w tamtej drugiej tarczy sprzęgłowej, miała 11,5. Także myślę, że zamontuję te. Ewentualnie jakby były faktycznie za grube i by się nie mieściły, no to wtedy wezmę i będę szlifował na jakimś szkle, na jakiejś płytce, żeby zmniejszyć ich grubość. Także możliwe, że będę to wsadzał.
Tutaj od jednego z widzów, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, pana Aleksandra, dostałem oryginalny korek z korka. On się trochę męczył, zamawiał do swojego Quicka. Nie, on ma Ponego, do Ponego setki, żeby zrobić też tarczę. No i z takiego sobie powycinał. Ja troszeczkę już mam robotę ułatwioną, także tu sobie zostanie na zapas i niech pięknie wygląda. I byłem jeszcze na bazarze i kupowałem takie korki po 50 groszy. Także jeden trochę lepszy, drugi trochę gorszy. Do tego mi się nie nada, bo są minimalnie za małe, ale do jakiegoś Quicka czy jakiegoś takiego sprzętu super temat. Polecam każdemu, kto będzie z Was na jakimś targu staroci. Za 50 groszy sztuka na internecie od hurtowni to będzie trzeba wydawać miliony. Także to musi być korek z tego korka. Jaki jest plan? Sprawdzam, mierzę wszystko, gotuję korek, daję do gotowania, no i potem odpowiednią techniką to montujemy, wsadzamy i mamy gotowe. Praktycznie nic trudnego. Jakby ktoś się też zastanawiał, jak to poprawnie robić, tutaj mamy w literaturze Henryka Załęskiego książkę, którą odkupiłem od mojego sąsiada Mateusza, którego serdecznie pozdrawiam. 73 rok. Tutaj tak. Opa. Tutaj mamy tarcze ścierne, jakie mają grubość. Oczywiście to do WS-ki jest, ale z informacji można skorzystać. W przypadku zużycia tylko wkładów korkowych tarczę można naprawić, wstawiając wkłady z korka litego. No to mamy korek lity, to nie jest taki korek od dzisiejszego wina. Sposób naprawy tarczy opisany w rozdziale 4.1.3. Mamy zakładkę. Już się wcześniej przygotowałem. Dobra. No i tutaj mamy strona w bok i już grubość okładzin, jeżeli podczas weryfikacji okazało się, że jest za cienkie. Wkładki korkowe mogą być wykonane wyłącznie z materiału litego, nie mielone i nie prasowane. Tutaj piszą, żeby... O, i to jest też ciekawe. W tym celu należy wyciąć ostrym nożem wkładki większe o 3 mm od obrysów otworów. Myślę, że ta wiedza nie tylko się dotyczy WS-ki, ale też i NSU, więc 3 mm grubszy. Zaraz sprawdzimy sobie te, które oni tutaj przygotowali nam, jak wyjmiemy stąd. I tak, gotujemy to w wodzie około kilka minut. Spowoduje to zmiękczenie materiału i łatwiejsze osadzenie wkładek w otworach. No i to też ciekawe, tego akurat sam bym się nie domyślił, nie pomyślałbym o tym, że po wmontowaniu wkładek należy między tarcze korkowe wsadzić tarcze stalowe i ścisnąć całość w imadle na kilka godzin w celu dokładnego osadzenia i uformowania w tarczach. No i potem szlifowanie tarcz, czyli po prostu na jakimś papierze ściernym, na jakiejś płycie czy tafli szklanej. No i super, no i wszystko wiemy i to jest nasz plan.
Jestem przygotowany, także bierzemy się do roboty. Przygotowałem sobie do ściśnięcia korka osadzonego już na sprzęgle. Znaczy jeszcze nie jest osadzony, ale jak już będzie osadzony, ścisk. W imadle mi się niestety nie zmieściło, bo jest za szerokie i imadło mam za małe. Oczywiście coś śmieszne używam do tego ścisku DRGM. Jakiej firmy nie wiem. Bros? Jakoś tak napisane, nie jestem pewny. Dobra, tu już nam się woda gotuje. Zaraz wyciągamy korek i będziemy wsadzać nowy. Oczywiście jeszcze w międzyczasie czyszczenie. Na początku mogę zobaczyć, które są luźniejsze korki i spróbować wypchać palcem, aby były na wzór, czy jako poświadczenie, że faktycznie remont był wykonany. Na pamiątkę. A resztę damy zaraz do gotującej wody i wyciągniemy w drugi sposób. Dobra, ten nie wychodzi. Ten tak troszeczkę. Raczej zaraz wszystkie dam do wody, bo się kruszy. O. Kruszy się. Nie, zaraz wszystkie dam do wody. Na chwilę się przegotuje i będzie cacy. Hoppa. Troszeczkę za dużo wody, ale mam zapas w butelce. Dobra, się gotuje. Tak chwilę pogotujemy z 5 minut. Dobra, już minęło około 4 minuty. Wyłączamy z gazu. Garneczek gorąco odstawię sobie gdzieś na imadło. Tutaj sobie przestawimy. Dobra. Jeszcze jest chwilę ciepłe. Zostawimy, aż ostygnie. Od razu czuć też pod palcami, że korek zrobił się miększy. Znacznie miększy. Wcześniej to był jak skała, a teraz amortyzuje, trochę sprężynuje.
Dobra, zakładam grubsze rękawice i idziemy z tematem. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu wodę wylałem do pojemniczka, z racji takiej, że na nowy korek dam nową wodę. Żeby nie przesiąkł tą starą benzyną, żeby nie przesiąkł starym olejem. Widać już korek trochę się zniekształcił. O! I jak tam pięknie wychodzi. Trochę się łuszczy, ale zdecydowanie mniej. Dobra, z tej strony jest grubszy, z tej strony jest chudszy, więc faktycznie będziemy go wypychać. O tak, o. Wiadomo, że to człowiek by mógł wziąć i wyrwać wszystko na siłę. To nie byłby nawet problemu. Nawet szybciej by było, ale chcę zachować go. Na wzór, na dowód. Te już są trochę w lepszym stanie, grubsze są. Dobra, robię cięcie i zaraz wracam. Tu odłożyłem te na sucho, które nie są zwiększone objętościowo przez wodę, która nie napłynęła do komórek drzewa, więc także tutaj woda napęcznia. To jest materiał żywy, to nie jest metal czy jakiś plastik i tego. I mam suche, wiarygodne wymiary na przykład z tamtych, jak żeby będziemy chcieli sobie zobaczyć, nie? Bo to napęczniało. Dobra. Wiadomo, oczywistość oczywista, ale zawsze takie rzeczy podkreślam. Oj, ten mi się już tak złuszczył, no. Sprawdzamy. Już wszystko wyciągnięte. 2,2 mm. Kolejny w tej samej płaszczyźnie 2,2. 2 cm, 2 mm. Dobra. To były te nasiąknięte mokre. Zobaczymy dla porównania teraz te wysuszone. Identycznie. Nie napęczniało góra-dół. Było w ścisku. Także tu nie napęczniało. 2 i 2. 2 i 2. Dobra. To mamy. Możemy grubość sprawdzić. Wtedy było grubość... Dobra, nie pamiętam jaka. Mamy te suche. Tutaj grubość mamy 8,5 mm. 8,5 mm. No i na grubość napęczniałe. Milimetr. Góra, dół. 2,2 mm. I teraz zobaczymy, jak tutaj to się ma. No tak samo powinno mieć oczywiście, bo było w ścisku. Ok. Tutaj nawet pokazuje 21,5 mm. 21,5 mm.
Ok. I teraz zobaczymy ten korek, który kupiłem z eBaya. I tutaj mamy 23 mm. O milimetr jest dłuższe. Nawet półtora, bo jeżeli tu mamy tak. Tutaj mamy 21 mm. 21,5. 21,5. I to tak wchodzi. I trzeba poszerzyć. Mamy 23 mm. No dobra, no to w sumie według tej książki Załęskiego powinno być o 3 mm grubszy, nie? W teorii tak. Skoro tutaj mamy, możemy spróbować. Możemy tak to spróbować włożyć. O ile nam się tutaj zmieści. Też nie przykrywa idealnie. Z wierzchu patrząc. Jest prześwit. Jestem po wstępnym czyszczeniu. Teraz w ziemi sobie odznaczyłem miejsce, w którym włożę kulkę i sprawdzę, czy wszędzie dookoła się obraca, aby to nasze łożysko, to nasza bieżnia była funkcjonalna i czy nie ma jakiegoś miejsca, jak tutaj, jakiegoś przekrzywionego, gdzie by wypadła mocniej, gdzie by było wężej, czy gdzieś, gdzie by się nie zatrzymała. Tutaj kulka się rusza. Idzie, idzie, idzie. I staje. To miejsce leciutko przyszlifuję pilniczkiem, albo poprawię. Tutaj już jest zabite na amen. A w drugą stronę? Rusza się, rusza się, rusza się, rusza się, rusza się. Tu troszeczkę ciężej, może jeszcze bardziej czyszczenie. Tam jest czymś zabite. O, nawet widać. No okej, poprawiamy to. Poprawię to już nie na wizji, tylko domowymi sposobami. I zaraz będę gotowy, żeby wkładać tarczę z korka. Jestem po małym cięciu. Parę rzeczy się dowiedziałem, parę rzeczy sprawdziłem podczas czyszczenia no, zębatki, czy inaczej to nazywając tarczy sprzęgłowej. Tak, ten zestaw, który kupiłem, niestety nie pasuje. Niestety nie pasuje, więc będę skazany na produkcję z korka. Ten zestaw jest fajny i jeżeli chodzi o wymiary, to góra-dół się nadaje. Tutaj góra-dół się nadaje, jest 1,5 mm większy. Ale jak człowiek dobrze przyłoży i się przyjrzy, to tak nie może być. To tak nie może być, że on na boku ma jakiś milimetr braku. W teorii myślałem, że to powinno się dokształcić, I powinno dojść, rozszerzyć się. Ale zmieniam swoje zdanie na podstawie takiej, że sprawdziłem wymiary od OSL-ki. To jest od OSL-ki. Tarcza sprzęgłowa. I jak to wygląda? Od OSL-ki ma wysokość 23 mm. Jeżeli mierzymy to w ten sposób. Jeżeli mierzymy na przykład tutaj od NS-aka ZD, to mamy 22 mm. Także tu na wysokość by pasowało, bo by się fajnie dogięło, ale na szerokość to jest minimalnie węższe, minimalnie węższe. Tutaj to ma 19,5 mm, a tutaj ma 20, prawie 1. Ja tylko tak mierzę na oko na razie, wiadomo, że to idzie i tak pod kątem, ale 20, no prawie 21, 20,5 mm. Ten ma od OSL-ki, ten jest od OSL-ki. Ten ma, no, 19 mm. Także nie pasuje. Tu się pokrywa idealnie. Z każdej strony. Tu się nie pokrywa. Także nie wiem, ile już film będzie trwał. Ja zwykle staram się, żeby filmy trwały mniej więcej do 20 minut. Chyba dziś na tym skończę i na razie to wstawię. W zależności od tego, ile on będzie trwał. Dzisiaj dużo tak naprawdę nie zrobiłem, ale pokazałem wymiary, jeżeli kogoś to interesowało. Pokazałem moją koncepcję, jak to zamierzam zrobić. Możliwości porównałem od ZDK i OSL-ki tarczę. Więc finalnie nie jest skończona, ale wiemy, w którym kierunku mamy iść. Czyli w następnym filmiku wycinanie, dokładanie i będzie na gotowo. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Widzimy się niebawem.